Jestem tak idealnie niedoskonały, że bardziej idealny już nie mógłbym być.
Cześć, mam na imię Dominik, ale możesz mówić na mnie Jabol. Jestem uczniem Technikum Ekonomiczno-Handlowego w Żninie i kilka godzin temu dowiedziałem się, że jestem zagrożony z Niemca. Jakoś nie byłem nigdy piątkowym uczniem, ale to nie przez to, że jestem odporny na wiedzę czy po prostu głupi. Po chwili uświadomiłem sobie jednak, że
I tak bym nie zdał.
po wyczerpującej nauce stwierdziłem, że czas zjeść jakąś dobrą kolację. Gdy tak jadłem te płatki z mlekiem, myślałem o tym, jak bardzo mam przesrane. Lecz po chwili do głowy wpadł mi całkiem niegłupi pomysł. A co gdybym zrobił sobie ściągę? <laughs> Tak, to był świetny plan. I nie miał prawa się nie udać. Jak powiedziałem, tak uczyniłem. Jedynym problemem było to, że tych słówek było gdzieś ze 150, a ja ostatni raz długopis trzymałem podczas egzaminu gimnazjalnego. No ale oczywiście nie miałem zamiaru poddać się tak łatwo.
Jestem tak idealnie niedoskonały, że bardziej idealny już nie mógłbym być.
Która godzina? Która? 6:20? Już mam zaraz autobus.
Patrz, oto twarz, którą poznasz dziś dokładnie. Robi rap, tak jak ja, choć ma całkiem inną matkę, to mój brat. Parę lat, już mówimy tak do siebie, chociaż ja i za hajs nie powiedziałbym, że wierzę, że tu będzie tak, gdybyś zapytał mnie parę lat wcześniej. <laughs> Byłoby to dla mnie śmieszne, nie mieliśmy razem grać. Teraz ruszamy w trasę, wtedy wkurzało nas. Nawet jak drugi otworzył japę, a. Chyba łapiesz, o czym mówię. Robiliśmy sparring, co kończył melanże co drugie. Podarliśmy tak chociażby kurtkę mi. Pokutowaliśmy za to tylko przez te drugie dni. <laughs> Puste łby. Myśleliśmy, że to już dawno za nami. Zrobiliśmy litr, drugi litr, zrobiliśmy sparring. Nasze mamy nie wiedziały, ale wiedzą już. Poszedł kop jego, potem nos mój na pół. Ale luz mam kunszt jak lekarz. Mały chrup i jest jak teraz. Gdy dziś się wali już na głowę świat. Kiedy...
Dzień dobry. Przepraszam za spóźnienie.
No co to ma być?
No autobus później przyjechał.
No to autobus, ale my wszyscy czekamy, żeby kartkówkę napisać. No co to ma być?
No dobra, już siadam. No nie, no jeszcze muszę usiąść w pierwszej ławce. Nie, on w pierwszej.
Dobra. Słuchajcie, z tych drugich macie dzisiaj, nie?
No naprawdę pogratulować spostrzegawczości.
Musicie, musicie. Wiktor, czy ty coś masz? Ściągasz?
Nie, no przecież na pewno nie ma żadnej ściągi. Ja tą karteczkę, co ma pod ławką, to tylko to sobie tak, żeby utrwalić ją napisał.
Dobra, piszemy. Gotowy, Dominik?
Gotowy.
Coś dla was będzie, kolczyk.
Kolczyk? Mi to się z kolczykiem jakoś nic nie kojarzy.
Ruchome schody.
Ruchome schody, naprawdę? Ja tego po polsku nie potrafię napisać, a co dopiero po niemiecku. Dasz radę, Dominik? Dasz radę, spokojnie, umiesz to.
Sen marzenie.
Marzenie. Moje marzenie to się spełni, jak dwa dostanę.
Dalej macie świat.
Nie była to moja pierwsza kartkówka, ale czułem, że nie ma żadnej bratniej duszy wokół. Czułem w środku wielką pustkę i ból. Chciało mi się krzyczeć, ale pomyślałem sobie, Dominik, kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Dobra, 5 słówek napisane, 4 powinny być dobrze, myślę, że trójka będzie jak nic. No, w najgorszym przypadku 2, ale to nie zmienia faktu, że i tak się będę cieszył.
Dominik! Chyba będzie pozytywny.
No mi się
Toż to szok.
Te słowa mogą oznaczać tylko jedno. To, że zdałem! No najgorsze już chyba za mną. Jeszcze tylko historia i do domciu.
Teraz jeszcze sprawdzian z historii.
Co? I nagle zdałem sobie sprawę, że moje życie legło w gruzach. O mój Boże, to ona. A ja jak zwykle patrzę się jak debil zamiast do niej podejść. Moja reakcja na jej widok była mniej więcej taka. W sumie to uświadomiłem sobie jednak, że są ważniejsze rzeczy niż ta historia. No szału to z tym obiadem nie ma, no ale jakie oceny, taki obiad. No a że po prostu nienawidzę pomidorówki, to już wolałem sobie zjeść suchy makaron z cukrem. Jakby nie patrzeć, to najgorsze już chyba za mną. No to jeszcze muszę poprawić tylko matematykę, biologię, chemię i angielski. Przecież oceny to nie wszystko. <sighs> Najważniejsze, że widziałem ją dzisiaj w szkole. W sumie to chciałem do niej zagadać, ale zapomniałem, jak ma na imię. Ale jutro co pierwsze zrobię, jak ją zobaczę, to na pewno do niej zagadam. No i mam nadzieję, że nie gustuję tylko w umięśnionych dwudziestolatkach. Dobra, teraz skończę obiad i uciekam na trening. Trzymajcie się, do zobaczenia niebawem.